Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania idealnego życia. Wyzwania, w którym skupiamy się na życiu jednego sima od momentu jego narodzin aż do śmierci. No i moi drodzy, jesteśmy dzisiaj u córki naszej głównej bohaterki, ponieważ dziś przed nami wielki dzień.
Ah.
Emily będzie rodziła, <laughs> więc z tego względu <laughs> oczywiście Kira zostanie po raz pierwszy babcią.
Yeah, Biminak. Huh.
Jak widzicie, nasza Emily, no to praktycznie nic tutaj nie przytyła, ma tylko tutaj tą piłeczkę. Jestem ciekawa, co tam nam się tutaj urodzi. Póki co przygotowujemy śniadanie, bo Emily w sumie całkiem nieźle się czuje, nic jej tutaj nie dolega. Poród właściwie może przydarzyć się w każdym momencie. Zobaczymy. Kano tylko dlatego śpi, <laughs> bo sprzątał tutaj wszystko i nastawiał pranie do późna, więc to na jego obronę tutaj mam.
Yeah, bi.
Dlaczego ciężarna mu robi śniadanie. Ale dobrze, okej, słuchajcie, ja go obudzę już i zawołajmy wszystkich na posiłek. Skarbie, a ty co tutaj robisz? Gdzieś ty poszła? Ty już do komputera, dziewczyno, idziesz. Dobra, to jeszcze schnie. Eee, Kano wstał. Pokój mamy już gotowy dla naszego Bobasa. Jakieś takie podstawy. Czy ja coś tu robiłam? Wydaje mi się, że chyba nowe kafelki kładłam w łazience. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Emily, czy ty idziesz jeść? Tak. Czy wy będziecie... A, ostre! Czy wy będziecie jeść w piżamach? Tak, będziecie jeść w piżamach. No dobrze. Nic wam nie mówię. Jedzcie sobie. Trudno.
Oh, Neeb.
Porozmawiaj z Sionem. Nie potykaj się przez cztery godziny. Graj na pianinie. Zachowuj się przyjaźnie wobec Emily.
Krez Frong Borb.
O matko, właśnie dziewczyno, bo ty masz jakieś ostatnie zajęcia do
Kuzip.
Chibida.
zaliczenia. No to dobrze, dobrze, tak też zrobimy.
Ah. Uh-huh.
E, czułość.
Sul Tarif.
Mm, okaż podziw. Że tak sobie świetnie radzi w ciąży,
Kaba. Kaba Charbe.
Oh, Batoy Skiba.
że, że no zaraz na świat dzięki niej <laughs> przyjdzie ich dziecko. Boże, zastanawiam się, co to będzie, czy dziewczynka, czy chłopczyk. Dobrze, Emily, słuchaj, ty sobie zjedz, dziewczyno. Pójdziesz do toalety, bo skoro idziemy na nasze ostatnie zajęcia, no to wypadałoby się jednak tam pojawić. Chciałam jej to zaliczyć jakoś poza jakimiś cheatami, ale no nie miałam jak. Zapomniałam o tym, szczerze mówiąc. No więc słuchajcie, myślę, że widzimy się już po zajęciach. Emily wróciła już ze szkoły i w sumie ledwo co wróciła, to od razu poleciała do komputera, ale patrzcie, patrzcie moi drodzy, co tu się dzieje. Zaczął się poród, także Emily zaraz dosłownie pęknie.
E, Emcia, e, my chyba idziemy, co? E, Kano, co tutaj, co ci tu przeszkadza, skarbie? Dobra, słuchajcie, chyba już nie ma na co czekać, musiałam tam poprzesuwać szafki trochę. <laughs> Zabieramy naszego męża i lecimy na porodówkę. No to uwaga, jesteśmy już w szpitalu, zaraz dostaniemy znieczulenie.
Mushka Zans.
Przyda nam się, będziemy <laughs> rodzić w naturalny sposób, więc tak, leci, leci znieczulonko.
Vexinoy Garu. Boy. Bar.
W tym samym szpitalu właściwie rodziła też i mama Emily, więc znowu wracamy do tego miejsca.
Levitate down. Hanoi Parks. Kalka Pinar.
Ja ogólnie bardzo lubię ten szpital, także y, myślę, że tutaj nam będzie dobrze. Już taki blask się y, wokół Emily tutaj roztacza. Ma w ogóle prześliczną y, piżamkę w kwiatuszki. No i co? I myślę, że chyba przejdziemy sobie, słuchajcie, do sali porodowej, która jest, no ciekawe, gdzie ona jest? Chyba z drugiej strony. Dobra. I rodzimy. No cóż, pora. Gdzie jest Kano, to nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, ta sama pani, czyli Manami, przyjmuje nasz poród i jest z nami Kano, który o dziwo nie panikuje.
Lexi. Pinaru. Mm-hmm.
Czy ty możesz w ogóle panikować?
Shabe Simona Sarah.
Albo czy ty możesz, co ważniejsze, pomóc swojej żonie? O, kołysz się razem. Kołysz się razem, a nie idziesz tam do jakichś obcych ludzi.
Gibbs, uh-huh. Steve.
A zaraz będzie, zaraz będzie maluch na świecie się pojawi. No chodź tu, Kano.
Bashna. Bainy Balash.
Oj, Kano, Kano. Kano coś tu nie chce chyba iść.
Yibs, Guamesh.
Manami nas chyba pociesza. O, i co ma? Mamy chłopca! Ojoj, mamy synka! <laughs> O, jak uroczo. Zaraz zobaczymy, co nam gra zaproponuje. Aisel, Marcus, Heydar, Reed, Amrit. Jakieś bardzo dziwne imiona, Denis, Sangwook. Pięć godzin później. Monty! Dobra, ej, słuchajcie, podoba mi się to imię, ale to naprawdę było pięć godzin później. Monty Alloway. Urocze imię i to nasze jedyne dziecko. Stary, mógłbyś tu podejść, co? No i co? I nic z tego. Bierzemy, bierzemy dziecko do ręki.
Ozbu. Aw, Gorsoy.
To nasze Bobo.
Ah, Pan.
No cudownie. Ojciec wyszedł.
Urzap Barsava.
Ojciec ma słabe nerwy.
Shubarao.
Kano, chodź no tu, chodź, podejdź, podejdź zobaczyć, bo ty nic, po prostu schował się. Nie wytrzymał. O nie, nic, nic więcej nie mamy z Emily. Słuchajcie, chyba wracamy do domu. Myślę, że od razu postarzymy Montiego do wieku niemowlęcego.
No to jesteśmy w domu już z naszym maluszkiem, z naszym malutkim Montim. Nie miałam serca, <laughs> miałam go zostawić takiego lewitującego, ale dałam mu chociaż taką, wiecie, tymczasową kołyskę. Mama już się tutaj nim zaraz y, zajmie. Nie jesteśmy tutaj oczywiście sami, bo są nasze mamy. E, Jest tutaj i May, jest oczywiście i nasza Kira, która już się dorobiła no, kilku zmarszczek. Obie dziewczyny już mają swoje lata i wiecie, już nadchodzi czas, żeby przejść w wiek emerytalny, co oczywiście nie oznacza, że Kira będzie tutaj, wiecie, schodziła z tonu, jeśli chodzi o ubrania, kolory. Myślę, że ona dalej będzie farbowała włosy, e, więc raczej z siwizną też jej nie zobaczymy. Ale słuchajcie, dobra, zaprosiliśmy tutaj wszystkich. E, Kano, może ty byś, chłopie, słuchaj, ja wiem, że ty jesteś zmęczony, ojcze, świeżo upieczony, e, ale może my byśmy zamówili dla całej rodzinki. E, zamówmy dowóz i zamówmy pizzę jakąś fajną. Niech będzie pizza ze słodką kukurydzą. <laughs> Później sobie pośpisz. Najpierw chociaż dla gości zamów jedzonko. A ja już tutaj działam. O, jest i nasz młodszy brat Ren, który też zaraz będzie nastolatkiem.
Shoba Ishioi. Barufiba. <laughs> Morava.
Sekretny uścisk dłoni. <laughs> Myślę, że możemy sobie na to pozwolić z naszym braciszkiem.
Chavi. <laughs> Love. Asta.
Wszyscy tu przyszli.
Soul. Susu.
A proszę.
<laughs>
Okej, dobra. Tak sekretny jest ten uścisk. Dobrze. Więc słuchajcie, bierzemy młodego i go od razu postarzamy.
Isha. Oh. You're Oh. Kamiba.
Nie ma na co czekać.
Bazira.
Nie ma na co czekać. Ja już zaraz tutaj zawołam, jak tylko postarzymy maluszka.
Ishio. Jessamy Lananga.
Zawołam rodzinę i będziemy mogli go e, pokazać rodzinie.
Felimus Omzoy.
Także młody odziedziczył włosy po tacie, ma czarne włoski. E, I losujemy mu razy trzy, raz, dwa, trzy. Słoneczko. Słoneczko się zbagowało, także jest rozpromieniony. Ci simowie są rozchichotani, pełni uśmiechu i lubią interakcje z innymi, ale wymagają więcej uwagi.
Usha.
No słodziak mały, słodziak. Już wchodzimy do kasa i wam go pokazuję. Mała zmiana, bo jednak słuchajcie, jak weszłam do kasa, to się okazało, że Monty ma brewki w kolorze blond, więc możliwe, że ten czarny kolor to po prostu jakiś miks po tym, że Kano ma zielone włosy i dlatego przelosowało mu włosy. Wobec tego zdecydowałam, że zostawię mu po prostu taki kolor włosów.
Jaki ma od brwi, no bo jednak gdzieś tam te, te słocze mogą się różnić pomiędzy różnymi włosami, więc tak wygląda malutki Monty. Myślę, że słodziasty jest, słodziasty, no przeuroczy chłopczyk. Tak wygląda w stroju codziennym, tak na wyjątkowe okazje. Do snu mamy tutaj Baby Shark, <laughs> na imprezę mamy cytrynę, yy, przepraszam, limonkę. Na gorącą pogodę mamy tutaj słoneczko i prosiaki. A na zimną pogodę mamy muminki. <laughs> Wygląda przesłodko, w ogóle słodziak z niego totalny. Poobierałam go w dosłownie różne kolory, nie chciałam tutaj żadnego jednego motywu przewodniego robić, więc no słuchajcie, tak wygląda Monty. Przechodzimy do rozgrywki, bo trzeba go przedstawić babciom. Okej, mamy tu pamiętną chwilę, pamiętny moment i musieli mi się tutaj odwrócić w drugą stronę, no nie, ale kto tu jest taki zadowolony u babci? Mały słodziak, <laughs> ojoj. Ktoś tu chyba nawet jest zadowolony <laughs> ze spędzania czasu z babcią. Mogę dać chyba nawet uśmiechnij się. Nie, pomocy to może niekoniecznie. Uśmiechnij się do Kiry. Może babcia by cię nakarmiła, co? Ty trochę jesteś głodny, daj się nakarmić Kirze. <laughs> Jak tu zerka tymi swoimi oczkami niebieskimi. Oj, to chyba będzie cała mama. Cała mamusia. O Boże, jakie to urocze. Babcia karmi swojego wnusia. Słodziaki. <laughs> Nie będę wiedziała teraz, co tu ustawić na miniaturkę. Czy Kirę karmiącą młodego, czy przytulającą go. To jest po prostu przeurocze. W ogóle babcia tutaj, ba- taka babcia z niej, a tu brzuch na wierzchu. <laughs> Ale Kira to nowoczesna babcia. No przeuroczy są, chociaż widzę, że babcia chyba ma dość. I czy ty możesz narobić w pieluchę? Użyj pieluszki. <laughs> Może on płacze, śmiejąc się. <laughs> O, no ciekawe. I czy możemy poprosić babcię o świeżutką pieluszkę, żeby nas przewinęła? Co ona na to? Otrzymaj nową pieluszkę od Kira, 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 Kira. My chcemy z babcią, my chcemy z babcią, my chcemy z babcią. My nie chcemy tutaj, prawda? Prawda, że nie chcemy? Tak, nie chcemy, zdecydowanie. Yy, uśmiechnij się do babci jeszcze raz. I, i, i... No nie, nie możemy jej poprosić o to. Możemy tutaj jeszcze raz. Otrzymaj nową pieluszkę od Kira.
I tyle. Czy wy, moi drodzy, poszliście spać? Czy ty mi się tutaj <laughs> zbagowałeś, typie? Yy, skarbie, gdzie ty poszłaś w ogóle? A ty tu ćwiczysz, Boże, ty jesteś taka szczuplutka dziewczyno. A ty tu ledwo co po porodzie poszłaś ćwiczyć. No dziewczyno. Właśnie, a czy my młodego przedstawiliśmy drugiej babci? Chyba tak, tak mi się wydaje. Dobra. Będziemy chyba musieli iść spać. Mam nadzieję, że babcia jeszcze tu się nami zaopiekuje. O, super.
Barumis.
Superowo, dostaniemy od babci świeżą pieluchę. Proszę, nie nasikaj na babcię, skarbie, bo jak tylko babcia cię przewinie, to poprosimy babcię, żeby nas położyła spać.
Pimpini.
Babcia tutaj wie wszystko najlepiej, dokładnie najlepiej. O, śmietniczek muszę tutaj dostawić, żeby nie rzucali mi na ziemię.
Suna.
O matko! <laughs> On ma odczucia z Kirą! Ojoj! O, zafascynowany! Monty chyba nie umie przestać się uśmiechać i chichotać, gdy przebywa w pobliżu Simki o imieniu Kira. Co za wspaniała więź, to jego babcia, więc to będzie, wiecie, jej taki ukochany wnusio. On jeszcze uwielbia przytulanie. Boże, to jest spełnienie babcinego marzenia. Spełnienie. Skarbie, teraz ty spróbuj usnąć, prawda? Spróbujesz, postaraj się zasnąć. Dostałeś buziaka od babci. My musimy pożegnać się z babcią, podziękować jej. Tak, to, to jest ten moment w życiu, kiedy przestajesz własną matkę nazywać matką i nazywasz ją babcią. <laughs> Obejmij czule, zostaw tego kompa, dziewczyno. Zawdzięczasz tej kobiecie długą chwilę spokoju. Ktoś się zajął twoim dzieckiem. Boże, ona w ogóle, Kira, to świetnie wygląda jak na swój wiek, naprawdę. Troszeczkę zmarszczek ma, ale kurczę, no, jak na jej wiek.
Shinoi.
Tak, przytulamy się, podziękujemy jej.
Oh, Wibney.
Yy, oj, mamy od razu odczucie, no cudownie.
Chilo Panive Bima. Piguna. Binfahab.
A co my tu możemy?
Oh, Pimpini.
Pomóż naprawić złe relacje. Kado nas nie interesuje, szczerze mówiąc.
Uh-huh. Brongi? D Z Bobna.
Yy, I pożegnamy się z babcią, bo już jest dosyć późno, więc wyślijmy ją do domu.
Yalig. Lubna. Yanabi. Ashu. Minko. Gorsoy.
My już spróbujemy sobie poradzić z tym dzieckiem, yy, więc idziemy spać.
Niminu Freba.
Słuchajcie, Kira wraca do siebie, do domu. W ogóle Emily, Boże, ona tak pięknie wygląda. Uwielbiam Emily. Ubóstwiam tą dziewczynę, jest po prostu, no, fajną simką. Słuchajcie, kładziemy naszą rodzinkę spać, a ja się widzę z wami u Kiry i u dzieciaków.
Witam się z wami już u Kiry i u dzieciaków. Jest i nasz Greasy Boy, który... Boże, chłopie, ja ci zrobiłam tatuaże? Kto się na to zgodził? Tak, nasz Greasy Boy gra tutaj na gitarze, jak widać, piąta rano. Ale wszyscy tutaj pobudzili się bardzo, bardzo wcześnie. Młody Ren bawi się tutaj zabawkami. Kira poszła na poranny jogging. Świetnie. No dobra, dobra. Nie zabraniam jej. O, <laughs> wystaje mi tu choinka. Postawiłam nam tu już choinkę. Młody, mógłbyś tutaj dodać kilka prezentów, tak właściwie. Co to jest Koneserus Rex? Sim osiąga maksymalny poziom umiejętności wykwintnego gotowania. Dlaczego to podczas biegania jej wyskoczyło? Nie wnikam. Nie wnikam. Tak czy siak, słuchajcie, chciałam dziś przygotować coś do jedzenia, ponieważ, gdyż, ponieważ, dlatego, że dziś mamy Boże Narodzenie! Więc tak, przygotujemy coś dobrego do jedzenia i przy okazji Ren dzisiaj będzie miał urodzinki. Ty też, młody, dodaj tu prezenty. E, ty, młody, odejdź tutaj. Jak ty się w ogóle czujesz? Bardzo dobrze. Świetnie. Wszyscy są wyspani, zadowoleni. E, mama Kira jak wróci, to też tutaj doda prezenty, tak żeby były dla wszystkich. E, młody, ty ostatnio tak się spełniasz tutaj, jeśli chodzi o gotowanie. Dobra, więc nasza dzieciarnia nam tutaj przygotowuje dobre jedzonko. Myślałam, że młody tutaj coś <laughs> gotował, ale chyba... O matko, moja twarz wygląda okropnie. Nie mogę się tak nikomu pokazać. Co mam zrobić? E... Spróbuj nałożyć lekki makijaż i tyle. Może Kira by tak mu powiedziała, chociaż no nie wiem, po prostu nie, nie ma tam dobrych odpowiedzi. Ej, gdzie jest moje żarcie? Opróżnij piekarnik? Jak to? Halo, kontynuuj, zapiekanka ziemniaczana. Halo, halo. Yy, słuchajcie, a mama upiecze chyba coś dobrego, co ja bym była za jakimś fajnym ciastem. Czymś naprawdę Red Velvet Mini Cake. O matko, to wygląda zarąbiście. Castella, nie mam pojęcia, co to jest. Coś mi to mówi. To chyba jest jakieś dosyć popularne ciasto. Yy, o nie, no tak, mamy święta, więc bierzemy to. Tak, tak, tak. Gingerbread, oczywiście pierniczkowe y, babeczki robimy i robimy osiem dla całej rodziny. W międzyczasie y, młody nam tutaj dokończy robić zapiekankę ziemniaczaną. Proszę tylko, niech on jej nie je. Nie jedzcie tego. Bardzo was proszę.
Ale to urocze, no przesłodkie to jest. No i tak, babeczki też są po prostu przeurocze. Ren nam tutaj pięknie, przepięknie nakrył do stołu. No normalnie rozpływam się. Cudowny mamy tutaj ten klimat świąteczny. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dobrego do zjedzenia. O matko, Noa nam tutaj śmieci wynosi. Cudnie. A co tu jest w ogóle? Mikstura odprężająca. Okej. Nie wnikam. Dobra, niech będzie, niech będzie. I wiecie co, tak sobie myślę, że no ten dom powoli dla nas robi się troszeczkę za duży. Zaraz dosłownie Noa będzie wybywał na studia, opuści nasz dom.
Nova?
Ren będzie nastolatkiem, właśnie, bo ja chciałam dla niego jeszcze tort upiec, bo dziś chciałabym go postarzyć.
Yibs.
Tak, Ren będzie nastolatkiem, więc ten dom będzie dla nas zdecydowanie za duży i wydaje mi się, że Kira już powoli myśli o tym, żeby zrezygnować z pracy i spełnić swoje marzenie, czyli otworzyć swoją własną knajpę. Mielibyśmy, wiecie, e, mieszkanie jakieś nieduże, dwupokojowe e, na górze, a na dole prowadzilibyśmy swoją knajpę. Myślę, że to fajne rozwiązanie. Akurat będziemy trochę starsi. E, Jesteśmy już na tyle doświadczeni, że naprawdę no Kira potrafi gotować dosłownie wszystko. Jeszcze tylko pieczenie ma na szóstym poziomie, ale myślę, że to jest też tylko kwestia dobufowania tego skilla.
Ah.
Dobra, Kircia, upiecz tu nam tort.
Oh.
Nie chcę nic mówić, ale Kira chyba ma ochotę <laughs> wypić za dużo świątecznego ponczu i obściskiwać się ze swoją byłą żoną.
Exenoizon? Wasusa.
Kira i Ren mają wspierającą dynamikę rodziny. Tak, tak i jeszcze raz tak.
Osmi.
Także hmm, chyba chcemy wejść drugi raz do tej samej rzeki. Ja jej na razie to przypnę. E, słuchajcie, czekajcie i wyciągnę nam jeszcze tacę na drinki.
Astalo? Gamerish Brie. A cruise.
No to chyba będziemy kuć żelazo póki gorące.
Ilinif. Zarda.
Wszystko jest gotowe, wszyscy są wypoczęci, więc nie pozostaje mi nic innego jak e, zrobić, ustawić imprezę świąteczną.
Shufa. Porle. Uza. Nobolo.
Ustawiłam to jako imprezę urodzinową.
Tribal Dorm. Awini.
No nie mogę napatrzeć się na ten stół, to wszystko tak apetycznie wygląda.
Uh-huh.
I no cóż, może od razu złapiemy drinka z May w takim razie. Jest tu też nasza siostra May. Matko Emil, jak ty cudnie się ubrałaś. Boże, jest zima, ty założyłaś klapki. Ale wyglądasz pięknie, po prostu cudownie. Aż nie chcę się wierzyć, że dopiero co urodziła dziecko.
Kizzy Foy.
I więc tak, Ren, ty może pogadaj ze swoją y, ulubioną siostrą, rób zabawne miny.
Menzu.
W międzyczasie coś mi tu się zresetowało. Okej, okej. Skarbie, a ty nie mogłabyś się ubrać w coś ładniejszego? Naprawdę, masz tyle ubrań. A, już widzę, już chcę przyatakować swojego wnusia. Y, może założymy... O, tu masz jakąś ładną sukieneczkę. Ja ci coś takiego założyłam? A może i tak. Dobra, miałam złapać drinka z naszą byłą żoną. A tu jest ten drink, o proszę.
Dorna! Emka!
May, skarbie, częstuj się drinkiem.
Vareki Shep Marmu.
O, jest i nasz tata, on już też niedługo, już dogorywa, dogorywa.
Flix. Gabrino Darza. Bajoy?
Możemy kogoś przedstawić mu? No dobra, niech będzie.
Oh.
No, May też wygląda świeżo, <laughs> gibko. Czy powinniśmy porozmawiać na temat b, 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 opieka rodzicielska?
Niminu Frifa.
Nie, no dobra, na to się
Finkunis
Babjamushi.
zgodziliśmy, więc myślę, że tutaj to nie flirt.
Lekem. Oh, Conchivo Lava.
Eee, może pochwal jej wygląd?
Oh.
Hmm?
Huh.
Boże, May złapała za dwa.
Lampima.
Może stwierdziła, że ona tego, wiecie.
I flu.
Wadisa.
O, na trzeźwo nie przyjmie. Ale fajnie, że jednak dziewczyny mimo wszystko dobrze się dogadują.
Smurdzukini Sapoim. Lampima.
Mimo że to wiecie, to
Ibana wig on.
Oh, Zombo.
powiemy jej, wyglądasz świetnie.
Joe. Yeshona?
Tak, tak.
<laughs> Repsi.
Coś to dało? No coś to dało, dobra, no niech pije dwa, nie będę jej zama-...
Puma, Samso Mog.
Y...
Bonji.
Boże, wpatruj się czule w nową drugą połówkę.
Kiara Balonzo. Enzanu Prini.
Ah.
One.
Maya Flu. Tiru.
O nie, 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 w to to nie, ale ona chce się z nią obściskiwać, to już w ogóle jest poziom
Rapibosa.
Sul.
wyżej. Cudownie. Słuchajcie, może ja po prostu, Boże, ci w takim wieku, a dalej ze sobą flirtują.
Wabarani Tree. Zabris Kithara. Wabarani Zinze. Cornumi.
Eee, zawołaj na posiłek.
Brehe Gana Thenu.
Scan.
Gdzie są nasze
Nobi.
Pima.
dzieciaki? To mnie
Galebo.
Grisham.
zastanawia. Nie wiem, chyba...
Wafatoy.
Aflin Data.
<laughs> Nie mogę,
Sula.
Nibor.
nie mogę z tej May. No May to ewidentnie botoks.
Pomeray. Here. Z.
Ja tu już się przyznaję, że tu jej co nieco podwyższyłam, tu jej trochę powiększyłam, więc May walczy tutaj z jakimikolwiek objawami starości, całymi swoimi siłami, więc po niej tak tego nie zobaczycie. No są tutaj zmiany, są.
Elfin Hobero.
Jeśli chodzi o Kirę, to tutaj nic za bardzo nie robiłam.
Essenoi. Clarib.
Pododawałam jej tylko trochę zmarszczek, żeby wyglądała no już na taką, wiecie, troszeczkę starszą panią. Ale Kira raczej też jest osobą, która tutaj nie będzie się wzbraniała przed jakimiś cudami chirurgii estetycznej, że tak to ujmę.
Finalito.
Dobrze, jedzmy, jedzmy.
One. Rapibosa.
May usiadła naprzeciwko nas, młody pałaszuje babeczkę. Dobrze, niech każdy je, co tylko chce.
Marco.
Eee, gdzie jest nasz jubilat tak w ogóle?
Amibda.
A, ty tutaj przyszedłeś, dobrze.
Come Vipa Namboy.
Kira jak zwykle sprząta.
Meshka. Singula Yamishka.
Super, ty byś chciał się w ogóle z Kano zaprzyjaźnić?
Ishidor Nayap.
Tak.
Puppies Nirmo Okana.
Gdzie jest w ogóle Kano? To mnie zastanawia. Kano pewnie gra na komputerze albo ogląda telewizję. Coś tak czuję. <laughs> Tak mi się wydaje. Gdzie wy jesteście i gdzie jest w ogóle nasz kochany wnusio? Ależ, no babcia tu bounsuje. No dobra, więc nie wnikam. Czyli ktoś musi być na dole. No, to, no dobra, więc weź, pogadaj.
Yifka Bumvoy, Orlanis Pitfall, Divine.
Pogadaj tutaj z Kano. Opisz wymyślonego przyjaciela.
Mezo Nina, Ukaru.
Rozmawiaj o rodzeństwie. E, rozmawiaj o deszczu, wiecie, jakieś takie totalne pierdoły. E, ty poszłaś porozmawiać ze swoją mamą. No dobrze, niech będzie. Częstujcie się ludzie jedzeniem, częstujcie, bo ja zaraz chcę już młodego tutaj postarzać. Okej, myślę, że już pora.
Subsito.
Zdmuchujemy y, świeczki, z-, zjemy ten przepysznie wyglądający sernik. Wygląda po prostu mega, mega apetycznie.
Hampe Tibanu, Squame Quaz.
E, I no, no już pora, już pora.
Hanpe, Tibanahanu, Osek
Zobaczmy, do kogo jest ten <laughs> mały Ren podobny, ale jest przeuroczym chłopcem po prostu, przeuroczym. Chyba jednak bardziej mama.
Jeffana. Froibe Bahanu, Boy Sipawa.
E, mama <laughs> jakby miał jedną.
Ah.
<laughs> Chyba bardziej mama Kira, okej.
Jessene Lanaga. Uh-huh. Jarabu Balsh.
Przechodzimy, świąteczny, urodzinowy chłopiec.
Washa Zabri.
Ja już mu robię tutaj screenika. Proszę, pięknie razem z mamą. Cudownie.
Baribi Damse.
Oh.
Ma Biza.
Zdmuchuj, zdmuchuj, skarbie.
Shanisi. Mesplima.
Huh.
Gleam Jayabimo.
Zobaczymy, co tu z ciebie wyrośnie.
<laughs>
Jej! Mamy go! O! Kolejny greasy boy. Raz, dwa, trzy. Jest molem książkowym. No dobrze, niech będzie. Ale dam mu coś nastolatkowego. Może, może yy, darzony podziwem? Niech będzie. Tak przekornie. No pokaż mi się tu, chłopie. O Boże, ten blask <laughs> nasz, nas aż yy, po prostu oślepił. Oślepił nas Ren. Oślepił. Słuchajcie, ale myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Potrzymam was trochę w niepewności. E, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie dajcie znać e, w komentarzu pod odcinkiem. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Do następnego. Pa!